Dzień dobry. Słuchajcie, zanim dojedziemy w miejsce, do którego jedziemy, bo dzisiaj zabieram Was na wycieczkę, zatrzymaliśmy się w miejscowości przed naszym punktem początkowym, który miał być punktem początkowym. Zatrzymaliśmy się w miejscowości, która nazywa się, miejscowość nazywa się Arona. W miejscowości Arona urodził się San Carlo i właśnie ja w tym momencie patrzę, a wy zaraz popatrzycie na statuę świętego Carlo, świętego Karola, która jest ogromna i można ją podziwiać z zewnątrz i można też ją podziwiać wewnątrz. Także ja się teraz odwracam i pokażę wam świętego Karola, który jest bardzo, bardzo wysoki. Taki wysoki. Kochani, słuchajcie, jesteśmy w miejscowości Arona. Zatrzymaliśmy się na chwilę właśnie po to, żeby zobaczyć tą statuę, żeby przejść się tutaj po tarasie, który jest u góry. Dzisiaj zabieramy Was na wycieczkę po miejscach tutaj w okolicach Lago Maggiore, które są warte odwiedzenia właśnie w regionie Piemont, bo jak wiecie, nie możemy niestety wyjść z naszego regionu, więc postanowiliśmy po prostu pojeździć po naszym regionie i pokazać Wam po prostu co nieco. San Carlo patrzy na jezioro, które jest tutaj za nami i my teraz spróbujemy wyjść do góry i pokazać Wam właśnie to, co może zobaczyć San Carlo. Nie można wejść na samą górę, to znaczy nie można wejść tam po drabinie, jeszcze w środku jest taka konstrukcja zrobiona, do której można po prostu wejść, kiedy nie ma tej sytuacji, która jest teraz, ale na taras można wejść spokojnie. Także w tym momencie wyjdziemy sobie na taras i pokażę Wam po prostu, co jest na górze. My się zatrzymaliśmy na chwilę, wzięliśmy bilety, mogliśmy sobie po prostu tutaj pochodzić dookoła, bo tutaj niedaleko jest właśnie jezioro, ale stwierdziliśmy, że skoro już tutaj jesteśmy, to wejdziemy do środka. 3,50 kosztował nas bilet tutaj, żeby wejść, pochodzić sobie po parku, wyjść na górę. Dostaliśmy książkę, dostaliśmy informacje o życiu świętego Karola. Także bardzo sympatycznie, bardzo miło. Taki przystanek przed miejscem właściwym do odwiedzenia. Zaraz po prostu będziemy w drodze do tego miejsca, a tymczasem, tak jak mówię, wychodzimy na górę. Fuf, z tymi maseczkami jest zdecydowanie ciężko oddychać. Tutaj za mną jest wejście, kiedy sytuacja jest lepsza, w sensie kiedy nie mamy zamieszania po prostu z tym, co tutaj się dzieje, to tutaj są drzwi, żeby wejść na górę. I tam po prostu się podziwia widoki z góry. Ale powiem wam szczerze, że tutaj ja i tak wyszłam, trochę się boję, ale i tak jest dosyć wysoko. O, jaki piękny widok. Dobra, słuchajcie. Teraz się odwracam i pokazuję wam widok Lago Maggiore za nami i San Carlo patrzy właśnie na Lago Maggiore.
Almeno fai meno fatica.
Il barile preso. Quindi gli hanno sparato con l'archibugio, lo ha mancato e quindi non è stato un barile di È stato un miracolo fatto così. Il miracolo era il guaio. È stato la
Mam nadzieję, że nie dostanę mandatu za ten krótki oddech bez maseczki. Kochani, witajcie w miasteczku, które nazywa się Stresa. Tutaj mieliśmy zacząć naszą podróż, naszą wycieczkę, no ale generalnie stało się tak, jak się stało i myślę, że stało się dobrze. Kochani, miejscowość Stresa nad jeziorem, nad Lago Maggiore, gdzie wystartowują, czy startują statki, żeby odwiedzić 3 z 4 wysp na właśnie na jeziorze Maggiore. Lago Maggiore jest największym jeziorem w regionie Piemont, ale uwaga, Lago Maggiore znajduje się w dwóch regionach włoskich i w jednym szwajcarskim, czyli tak naprawdę to jezioro sięga dwóch krajów, dwóch państw i trzech regionów. Znajduje się właśnie w regionie Piemont i w regionie Lombardia. Kochani, muszę biec, bo zaraz właśnie przyjechał statek i musimy się załadować na statek. Także opowiem wam więcej, jak już będziemy na barce albo po barce. Dobrze, kochani, to nie był nasz statek. Fałszywy alarm. Mówiłam, że to jezioro Lago Maggiore znajduje się w dwóch państwach, w trzech regionach. Jest największym w regionie Piemont i drugim co do wielkości w regionie Lombardia. W regionie Lombardia największy jest Lago di Garda, zaraz potem jest właśnie Lago Maggiore i później jest Lago Como, które jest najgłębsze, jeśli chodzi o te rozmiary.
Statki co pół godziny startują i odwiedzają każdą z tych trzech wysp. Trzy wyspy można odwiedzić, chociaż są cztery, ale na czwartej ktoś mieszka i powiedział, że nie chce turystów, więc okej. Isola Madre, Isola Bella e Isola dei Pescatori, czyli trzy wyspy, które uda nam się odwiedzić teraz. Na każdej z nich jest coś do zobaczenia. Na Isola dei Pescatori można też coś zjeść, także my spróbujemy, zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądała. I na dwóch z tych wysp, czyli na Isola Bella i Isola Madre, powinny się znajdować białe pawie. To jest to, po co przyjechała Ala tak naprawdę, po przejażdżkę statkiem i żeby zobaczyć białe pawie. Także kochani, zapraszam Was serdecznie do pozostania ze mną nad jeziorem, nad Lago Maggiore, na wycieczkę statkiem i na oglądanie, jeśli nam się uda oczywiście, białych pawi.
Kochani, pierwsza wyspa, Isola Madre, czyli wyspa Matka. Jest tutaj taki ogromny park, więc idziemy, żeby zobaczyć, czy znajdziemy te fantastyczne okazy. Jeśli nie, to nie. Ale tak czy inaczej pokażę wam, jak to wygląda, bo po prostu wyspa jest przepiękna. Jesteśmy na Isola dei Pescatori, czyli na wyspie rybaków. To jest jedyna wyspa z tych trzech, które dzisiaj odwiedzimy, która żyje przez cały rok. To znaczy oni po prostu tutaj mieszkają, żyją przez cały rok. Pozostałe wyspy, no na Isola Madre jest tylko ogród, tylko albo aż ogród, więc jasnym jest, że nie ma tam jak mieszkać. A Isola Bella jeszcze jej nie widzieliśmy, ale czytałam, że nie jest zamieszkała. Także Isola dei Pescatori to jedyne miejsce, które można tutaj przyjechać i mieszkać tutaj. Jest sławne z tego, że tutaj przyjeżdża się, żeby zjeść. I po to my tutaj właśnie jesteśmy, żeby zjeść. Szukamy teraz odpowiedniego miejsca z widokiem najlepiej na jezioro. I jak tylko je znajdziemy, to się zatrzymamy i zamówimy sobie na pewno jakąś rybkę z jeziora. Standard. Nie możemy nic zjeść innego jak rybkę z jeziora. Chyba tutaj skończyła się już ulica. Tu już jest hotel, więc musimy wrócić. A to jest prawdopodobnie Isola Bella, to tutaj. Także zjadamy, pójdziemy się przejść i ruszamy na trzecią, ostatnią wyspę. Kochani, mimo zapewnień, że wszystko tu jest otwarte, niestety nie wszystko jest otwarte, więc znaleźliśmy takie miejsce, które po prostu jest otwarte i które ma miejsce dla nas i w którym możemy sobie usiąść i spokojnie zjeść. Także nasz wybór nie był za bardzo, wiecie, nie mieliśmy za bardzo wyboru, więc po prostu wybraliśmy to, co było otwarte. Mam nadzieję, że nie będziemy jeść bardzo, bardzo źle. Miejsce wygląda całkiem dobrze, także powiedzmy sobie szczerze, myślę, że nie będzie tak źle. Ja zamówiłam rybę. Tak, gazowana, myszko, chcesz? Ja zamówiłam sobie rybkę z warzywami z grilla. Enrico zamówił sobie makaron z owocami morza. Także zobaczymy, co nam przyjdzie. Jeśli jesteście zainteresowani, co będziemy jeść na obiad, to zostańcie i zobaczcie, co będziemy jeść na obiad. A tymczasem ja tutaj rozgoszczę się, bo Enrico poszedł do łazienki. Wino białe, domowe, więc to nie jest takie wino, wiecie, z butelki, tylko po prostu domowe, ichniejsze.
Enrico wprawdzie nie chciał, ale... Dobrze, kochani, widzimy się zaraz, kiedy już będziemy mieć coś na stole więcej niż tylko wino, wodę i grissini. Kochani, słuchajcie, jesteśmy już po obiedzie i niestety bardzo nas rozczarowało to miejsce, w którym zjedliśmy. Enrico zamówił sobie makaron, który pływał w sosie. Wyglądało to tak, jakby zamówił zupę z makaronem i z owocami morza. Ja zamówiłam sobie rybę. Moja ryba była w miarę, ale niestety warzywa z grilla były tak grubo pokrojone, że nie dało ich się dobrze zjeść. No nie jesteśmy zadowoleni, ale kurczę, no prawda jest taka, że bardzo niewiele miejsc tutaj jest otwartych, to znaczy mało restauracji niestety jest otwartych. Praktycznie żadna z tych, które widzieliśmy na TripAdvisorze, bo później byliśmy jeszcze na TripAdvisorze, żeby zobaczyć, co inni na temat tego miejsca myślą i niestety potwierdziło się to, co po prostu my <laughs> dostaliśmy na talerzach. Mówiłam do niego, że całe szczęście, że nie zamówił sobie pizzy, bo było napisane właśnie na TripAdvisorze, że pizza jest mrożona, więc kurczę, strasznie źle, bardzo, bardzo źle. Naprawdę bardzo dawno nie jedliśmy aż tak źle. No ale dobrze, no jakby nie można oceniać całej wyspy tylko po tym jednym miejscu, tym bardziej, że mówię, bardzo dużo miejsc jest zamkniętych, jesteśmy w takiej sytuacji dosyć wyjątkowej, jest bardzo mało ludzi ogólnie, więc to też trzeba docenić, że po prostu jest miejsce, gdzie można usiąść, jest miejsce, gdzie można zjeść, nie ma tłoku na łódce, więc doceniamy, że jest tak, jak jest. No ale niestety ma też to swoje minusy, między innymi właśnie to, że restauracje, które są polecane, są pozamykane, a te, które są takie średnie, są otwarte. Mogliśmy zjeść też kanapkę, tak by chyba było rozsądniej, w sensie <laughs> może nie byłoby tak źle. No ale dobra, no zjedliśmy, jedziemy teraz, płyniemy teraz na Isola Bella i tam spodziewamy się po prostu czegoś ładniejszego, przynajmniej krajobrazów ładnych, przynajmniej widoków ładnych. Miejmy nadzieję, że chociaż ta wyspa pozostawi taki lepsze wspomnienie. No niestety Isola dei Pescatori, oprócz tego, że ładna, oprócz tego, że charakterystyczna, no to kuchnię ma nie najlepszą, a mówią, że czytałam, że jest zupełnie inaczej. W sensie polecają bardzo serdecznie właśnie kuchnię tutaj, spróbować w restauracji, zjeść tutaj, na tej wyspie. No my tak zrobiliśmy, no niestety się zawiedliśmy. No ale dobra, nic. Płyniemy dalej. Isola dei Pescatori, a my znajdujemy się na Isola Bella. Isola Bella nazywa się Izolą Ładną właśnie dlatego, że jest najładniejszą z tych trzech wysp. My się o tym będziemy przekonywać zaraz, bo wchodzimy do środka. Jeszcze nie wiem do końca, jak to miałoby wyglądać. Tutaj Widzicie, jest Palazzo Borromeo i zobaczymy, jak to działa. Czy trzeba wejść? Powinien być to jakiś park. O wszystkim wam opowiem i wszystko wam pokażę, jak tylko będę sama coś wiedziała. Także widzimy się za chwileczkę, gdzieś tam dalej przy wejściu, jak już zrozumiemy, jak to działa. O.
Krzyczą.
Pawie krzyczą, myszko, pawie. Kochani, <laughs> można umierać. Widzieliśmy białe pawie. Są prawdopodobnie 3 samice i jeden samiec. I one sobie po prostu spacerują od tak. Widzicie? Wolno. Słuchajcie, Isola Bella naprawdę zasługuje na swoje imię. Zdecydowanie jest naprawdę piękna. Ten, kto tutaj mieszkał, <laughs> naprawdę miał gust. Wiedział, co robi, bo wnętrza są przepiękne. Ogród jest naprawdę super piękny. Więc jeśli macie kiedykolwiek możliwość, żeby sobie przyjechać tutaj do Lago Maggiore, żeby zobaczyć białe pawie, to słuchajcie, zdecydowanie wam polecam, bo jest przepięknie, słuchajcie, naprawdę. My niestety, ale mamy Alę, która już prawie śpi, więc proszę. <laughs> Ala prawie śpi, więc będziemy musieli się po prostu zbierać już do samochodu. Mieliśmy sobie jeszcze podjechać do parku takiego ze zwierzętami tutaj niedaleko. Myśleliśmy, że to będzie coś fajnego dla Ali, ale niestety, słuchajcie, no usnęła, więc prawie usnęła. Usypia na rękach, a zostało nam jeszcze kawałek drogi, żeby przejść, przejechać, właściwie przepłynąć, nie przejechać, ani przejść. Więc zbieramy się. Odezwę się do Was jeszcze w samochodzie, żeby Wam jeszcze podsumować to, co się dzisiaj wydarzyło. Mam nadzieję, że Wam też się bardzo podobało. Mam nadzieję, że chociaż trochę oddałam tego piękna, ale mówię, jeśli macie możliwość, to lepiej jest przyjechać niż tak na filmach oglądać, bo zdecydowanie lepiej jest na żywo niż w filmie. Dobra, kochani, widzimy się zaraz w samochodzie albo jeszcze na barce. W każdym razie jesteśmy już przy końcu naszej wycieczki i słyszymy się za chwileczkę. Kochani, już z samochodu po drodze do domu. Chciałabym tylko króciutko Wam powiedzieć, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o koszty, które musicie ponieść, jeśli macie ochotę tutaj przyjechać, jak to wygląda od strony technicznej, także jeszcze krótkie podsumowanie. My przyjechaliśmy samochodem, zaparkowaliśmy na parkingu bardzo blisko tej stacji, gdzie się wsiadało i wysiadało z łódek, czyli portu, może trudno jest nazwać to portem, widzieliście, jak to wygląda, to nie był taki port, w każdym razie miejsce, do którego się wsiada i wysiada z łódek, z barek.
Czyli zaparkowaliśmy tam, zapłaciliśmy 6 euro za parking. Za przejazd pomiędzy wszystkimi trzema wyspami, bo można się też oczywiście zdecydować na bilet tańszy i wtedy się podróżuje na przykład tylko na jedną z wysp albo tylko na dwie wyspy. My wybraliśmy tą opcję zwiedzenia wszystkich trzech wysp. Koszt taki to 30 euro. Abbiamo pagato 30 euro a testa o 30 euro in totale per traghetto?
In totale.
A, okej, 30 w sumie, czyli wyszłoby na to, że po 15 na głowę za wszystkie trzy wyspy. Oczywiście, kiedy przyjeżdżacie na poszczególne wyspy, jeśli tak na przykład na Isola Madre jest ten fantastyczny ogród, którego nam się nie udało zwiedzić, bo chcieliśmy po prostu jak najszybciej jechać coś zjeść i później zobaczyć tą ostatnią wyspę, trzeba sobie dokupić bilety oczywiście na miejscu, więc ogród na Isola Madre, na Isola dei Pescatori mówią, że są restauracje, widzieliście, jak zjedliśmy, także nie wiem, przemyślcie to jeszcze dobrze. I później Isola Bella, najładniejsza z tych wszystkich trzech wysp, jest tam też miejsce, gdzie można zjeść i jest wejście do tego Palazzo Borromeo, do którego weszliśmy i w cenie biletu jest zwiedzanie tego właśnie palazzo oraz ogród. Koszt to jest 17 euro od osoby, żeby zwiedzić po prostu wnętrze i ten ogród. I co jeszcze, jeśli chodzi o sprawy techniczne? Ja powiem szczerze, że troszeczkę to było moim zdaniem nie najlepiej zorganizowane, dlatego że nie do końca wiedzieliśmy, gdzie mamy robić, co mamy robić. Po prostu jak przypływaliśmy na poszczególne wyspy, to nie było tam osoby, która po prostu powiedziała, nie wiem, idźcie tam, zróbcie to, czy nie wiem, czy teraz możecie zrobić to, czy tam. To po prostu musieliśmy trochę tak po omacku szukać, ale ogólnie rzecz biorąc te wyspy nie są też takie duże, żeby móc tam się zgubić albo móc czegoś po prostu, nie wiem, coś ominąć. Także powiem szczerze, że nawet jeśli tam nikogo nie było, co moim zdaniem byłoby fajne, to jest to jakoś tam, wiecie, do zorganizowania. Jeśli macie możliwość wybrania tylko jednej wyspy, albo nie macie czasu, albo w ogóle chcielibyście finansowo po prostu troszeczkę, żeby was to wyszło troszeczkę taniej, to ja zdecydowanie polecam Isola Bella, czyli ostatnia z tych wysp. Można kupić, tak jak wspomniałam, bilet tylko na jedną wyspę i po prostu, no, jeśli możecie, jeśli chcecie, albo jeśli nie macie możliwości, to moim zdaniem Isola Bella to jest najlepsze wyjście, najlepszy wybór. I to w zasadzie, kochani, tyle. Jeśli macie jakiekolwiek pytania co do tego, jak to wyglądało, co chcecie przyjechać, czy cokolwiek, to oczywiście zapraszam do pisania w komentarzach pod dzisiejszym filmem. A ja się z wami na dziś żegnam. Widzimy się w kolejnych filmikach na kanale Italia Moim Okiem. Przypominam wam, że możecie mnie też śledzić na Instagramie, gdzie wrzucam wam zdjęcia i różnego rodzaju relacje. Także zapraszam serdecznie i widzimy się niedługo. Trzymajcie się, pa pa!